Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Szósteczki. Ja jestem Sejfmod i pozdrawiam was serdecznie z Egiptu. Tak, w tym momencie jak to oglądacie, jeśli nie wiecie o tym, to tak, jestem w Egipcie, więc no, temu też odcinki są troszeczkę rzadziej, ale dobra, dzisiaj zagramy sobie nową jednostką, oczywiście na moim drugim koncie, gdyż, no, powiedziałem wam, że będę ją testował, czyli Temples. Niestety, jako że to jest świeżo po wyjściu nowej wersji Bloonsów, czyli modyfikacji, znaczy aktualizacji 32, to większość rzeczy nie chodzi, większość modów nie chodzi. I tak samo ta modyfikacja ma leciutki problem spowodowany tym, że nie mogę odpalić wam jej szczegółów, bo one są popsute, więc no troszeczkę szkoda, ale nic na to niestety nie jest w stanie poradzić w tym momencie, więc dobijmy do jej tutaj poziomu i będę wam tłumaczył, co ona robi, jak ona mniej więcej tutaj się zachowuje. Ciekawie wygląda na pewno jednostka, bo to już sobie to oglądaliśmy, a odnośnie bicia to zaraz się przekonamy, czy w ogóle jest sens ją budować. Sam wygląd jest cudowny. Mi on przypomina oczywiście Protosów z StarCrafta. Nie wiem, czy to jest na tym wzorowane, ale chyba tak, bo nie grałem w dwójkę, więc tylko grałem w jedynkę. I ogólnie o co chodzi z tą jednostką? Ta jednostka ma bardzo mocny, ale pojedynczy damage. Zresztą widzicie, kula się ładuje i wystrzeliwuje. Dobra jednostka, fajnie oczywiście bije, no ale jak się pewnie domyśliliście już w ten prosty sposób przez tą chwileczkę, jest ona dosyć słaba. Jest ona dosyć słaba odnośnie bicia grupy balonów do pojedynczych sztuk, takich naprawdę masywnych pojedynczych sztuk, takich mocnych, jak najbardziej ona sobie daje radę, ale w przypadku wszystkiego innego, no niestety są te leciutkie problemy. Fajnie, że w ogóle na tym koncie ja mamy Geraldo. No ja nie mam Geraldo normalnie, to jest strasznie smutne, że po prostu, żeby nim zagrać, to ja faktycznie muszę złapać tutaj takie po prostu konto. Kto tam mi spami cały czas? Proszę mi tutaj nie spamić, ludzie. Dobrze, dobrze, wszystko pochowane, wszystko pochowane, nikt nic nie widział oczywiście, żeby później nie było, jak? Nie, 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 nic nie było widać oczywiście, <laughs> więc lećmy. Dobra, on bije lidy sam w sobie, dajmy mu kolejny upgrade, on powoduje slowa na krótki czas, ale slow z tego, co tam zauważyłem, jest tylko i wyłącznie, jeśli kogoś on uderzy. Czyli to jest głównie na Moaby. No i oczywiście upgrade najważniejszy, triple damage, potrójne obrażenia dla Moabów. I tak naprawdę tylko dla tego upgrade'u warto go budować, dla tego pojedynczego, potrójnych tych właśnie naszych obrażeń. No bo mówię, to jest jednostka głównie, która ma skupiać się na tych strong, czyli głównie właśnie na Moabach. To jest mega istotne, czemu nikt z was nie widzi tego nieszczęsnego kamuflaża.
No ja nie mam bladego pojęcia, czemu tak to jest. Dobra, wiecie co, strzelmy sobie ten upgrade, jak mówiłem, ta jednostka będzie dosyć ciężka do gry, naprawdę będzie ona mega ciężka, takiej dłuższej gry. No ale zobaczymy oczywiście, będę starał się przejść nią faktycznie jak najdalej, no ale widzicie sami, że no tutaj jest ciężko, jest tą jednostką naprawdę mega ciężko grać. Czy mogę coś ciebie tutaj sharpnąć, czy nie mogę? Ciebie mogę, ciebie o dziwo też mogę. Ciekawe w ogóle. Dobra, strzelmy tutaj im te upgrade, oczywiście standardowo. Już gra jest w ogóle mega fajnego, muszę sobie wreszcie odblokować na swoim głównym koncie, na swoim nowym koncie. Ojojku, tam naprawdę muszę tych pieniążków sporo wydać. Oczywiście monkey money, sporo muszę tam wydać, żeby nabić to wszystko, co tam potrzebuję, bo naprawdę no tam nic nie mam na tym koncie. A i właśnie, skoro wróciłem z nowym kontem, który jest tylko i wyłącznie do gry bez modów, to wiecie, co to oznacza? Wracamy z koopami. Wracamy z koopami, gdyż muszę nabić sobie statystyki. Nie wiem, czy wśród was są osoby, które grają tak mocniej w Bloonsy cały czas, czy też niekoniecznie. No ale bynajmniej jest pytanie, kto z was byłby chętny na koopiki. Oczywiście osoby będę grał głównie z Discorda, bo wiecie, jakiś kontakt muszę mieć z tymi osobami do gry, więc no to będą na pewno osoby z Discorda brane, więc to jakby trzeba wziąć na uwadze, więc zapraszam was serdecznie oczywiście na Discorda. Ej, on może być na wodzie nawet, tego nawet nie zauważyłem przedtem. Przepraszam, nawet może być na drodze zbudowany. Jolo, nic mu nie przeszkadza, on wszędzie wręcz może sobie stać. To jest coś chorego, to jest coś chorego, ale jednostka jest spoko. Jednostka jest bardzo fajna. Oczywiście króliczki, chodźcie tutaj do mnie. No trzy króliczki, tak, trzy albo cztery króliczki, to była ta cała przemiana fajna, ona była naprawdę genialna. Serduszka, super, bierzemy sobie oczywiście serce, 2000, więc to jest spoko, nie ma tutaj większego problemu, a przydadzą się one. A, ich nie mogę mogę ich boostować? Mogę boostować, dobra, ale nie widziałem tego za bardzo. Czekajcie, czy mogę strzelić ci ten upgrade w takim razie? Mogę mu sharpness dać. Nie wiem, co to mu daje w ogóle, ten sharpness cały, ale no... Jak widzicie, jest też w stanie to wrzucić, bo to jest chyba tylko i wyłącznie Pierce w tym momencie, czyli zwiększa ilość obrażeń, które mogę zadać. Blade before run. Oba, nie wiem, no, przepraszam was bardzo, nie mam tego pojęcia, co tam było napisane. No cóż, tak też oczywiście była. Dobra, zbudujmy sobie jednego na maksymalny poziom, czyli kolejny upgrade to jest wystrzeliwywanie masowo kulek energii w przeciwniku, zadając im wielkie obrażenia przez krótki czas. Zobaczymy, co takiego będzie. No i ostatni double HP, czyli podwójne, zwiększa obrażenia podwójnie do wszystkich balonów każdego typu oraz daje spowolnienie dla Bada. No to się wydaje ciekawe. Spowolnienie Bada serio wydaje się bardzo ciekawe, więc to jak najbardziej jest mega, mega okej. Zobaczymy, jak to w praktyce oczywiście nam wyjdzie. Bo rzecz jasna, no gramy do Bada. Próbujemy go tutaj pokonać, później próbujemy grać do maksymalnej rundy, chociaż Mam bardzo wielkie podejrzenia, że DDT będzie po prostu moją zmorą, bo przez to, że ja biję naprawdę wolno, to DDT będzie naprawdę ciężkie. Więc tutaj zobaczymy, jak nam to się ułoży. Już się wyleczyliśmy przynajmniej, więc cokolwiek tam będziemy mieli tutaj jakieś możliwości przynajmniej. No ale mówię, zobaczymy, czy w ogóle będziemy w stanie do DDT dotrzeć, pokonać je później. No, to już niedługo, więc lada momencik to oczywiście będzie, a na razie, jak widzicie, mi bardzo dużo jednostek próbuje przejść. Prawie że na sam koniec tutaj na mole dochodzą, więc zdecydowanie jeszcze jeden taki kumpel by się przydał. Dobra, to jest moje konto takie modowe, więc nie ma problemu, że się tutaj wykupię akurat. Na tym koncie mi nie żal jest aż tak bardzo pieniążków. Oczywiście boostniemy was jeszcze bardziej. Może ta grupka już dwóch zboostowanych wystarczy do tego. Dobra, dwóch sobie tutaj jak najbardziej poradzi. Damy wam jeszcze alchemika, bo jak mówiłem, tylko i wyłącznie grupy mnie mogą pokonać, więc tylko i wyłącznie balony zwykłe mogą mnie się tutaj przedostać, a taka grupka tutaj jak najbardziej sobie z tym powinna poradzić. Kto jest boostowany? Ty? Dobra, ty i ty jesteś boostowany, ten też dostaje. Trzecia jednostka co jakiś czas też dostaje boosta. Okej, spoko. Dobra, użyjmy skilla tutaj. Nie widzę jakiejś masowej ilości obrażeń lecących. No dobra, nie mam żadnego pojęcia, co to daje. Serio? Nie mam żadnego pojęcia, co to nam daje, co to takiego tam za damage tutaj niby się odbywają. Save. Save, co ty? Serio wyszedłem z gry! No to nic, muszę to powtórzyć, ale już poza wizją. No i wróciliśmy do tego samego stanu, nie pomyl się, free play, save, naprawdę. Nie pomyl się aż tak bardzo, bo znowu będziesz musiał grać tutaj jeszcze raz, ale dobra, spoko, nie ma problemu. Liczę na to, że sobie teraz poradzimy, ale naprawdę coraz dalej mi oni dochodzą, to jest strasznie smutne, wam powiem szczerze. Oni naprawdę tak daleko są w stanie tutaj nam dojść za każdym razem. Więc strzelmy tutaj może takiego małego boosta. No myślę, że to nam już teraz wystarczy. No freezowanie w tym miejscu będzie mocne. Patrzcie, mam wielką tutaj oczywiście armię. Nie zbudowałem nikogo jeszcze na ten upgrade oczywiście. Ten go potrzebujemy zdecydowanie w kierunku właśnie bicia tutaj naszego tutaj najsilniejszego kumpla, czyli Bada. Ale no, że ja go nie znajdę później, no chociaż dobra, po prostu znajdę go tutaj, okej. Gdzieś tam znajdę, w tym całym tłoku osób go gdzieś tam zlokalizuję. Zbudujmy ten upgrade, żeby troszeczkę szybciej on usuwał te opancerzenie. I teraz zobaczmy tutaj, jak nam pójdzie z nim, chociaż wiecie co? Ja nie jestem pewny, czy nie muszę budować z tym upgrade'em, więc dla spokoju wolę sobie to zbudować. Dobra, powiem wam, że tak, pokonaliśmy to bez problemu, dajmy speeda razy 10 może. Zobaczcie teraz, no jest ciężko tutaj cokolwiek w tym momencie zrobić, bo każdy jest na strongi, nie każdy może być na strongi. Czekajcie, co któryś tam ustawię jednak na first, to jest o tyle dla mnie istotne, żeby bić te mniejsze są baloniki. No bo wiecie, inaczej będziemy mieć tylko i wyłącznie te największe, a te słabiutkie będą nam co chwilę przechodziły i będą wygrywały z nami. No nie o to tutaj chodzi. Tym bardziej, że no jest ciężko w ogóle i serio jest tutaj mega ciężko cokolwiek zrobić. Dobra, czas na upgrade'ik. Czwarty tier, lekko się on zmienił, no, zauważyłem. Więc jest on delikatnie inny. Tu ma tą końcówkę, widzicie, jest troszeczkę, ten jeden jest, nie, ten jest inny, ten jest inny. Ten jest troszeczkę inny, widzicie? Ma końcóweczkę lekko inną. Ojejku, słabo to widać. Wiecie co, zaupgrade'uję jeszcze tego później na poziom wyższy, jak się uda nam nazbierać tyle pieniążków i wtedy będziecie lepiej po prostu widzieli, jak to wygląda, czym one się różnią. No bo to jest dosyć ciekawe, tylko że ja coś czuję, że ja to przegram, że ja nie dotrwam tak daleko. Ej, serio, naprawdę ja przegrywam. Serio, ja przegrywam. Ale ta jednostka jest słaba. Ale ta jednostka jest słaba. Ojojku, masakra jakaś. Dobra, wiecie co? Pomóżmy jej trochę. No bo widzicie sami, jak to się kończy tutaj. Jeśli ja nie pomogę sobie w żaden sposób, to ja nie mam żadnych szans na wygraną. Po prostu nie mam szans. Nie ma żadnej szans, żeby tutaj cokolwiek wręcz zrobić. Okej, może to nam wystarczy. Użyjmy skilla. Mamy tu jakiś masywny damage. Tu pioruny? Nie, pioruny nie lecą od niego. Dobra, pioruny nie lecą od niego. To jest w ogóle zwiększenie damage'a, więc warto byłoby to tutaj strzelić im. Wiecie co, i strzelmy jeszcze tego boosta. Ja wiem, że to... No dobra, ale ja chcę to przetrwać. I dajemy tutaj jeszcze kilka na samym końcu boostów, bo wiecie sami, no trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Ja widzę, że tutaj no gra nam wcale nie będzie pomagała z tym przejściem, więc no trzeba to zrobić jak najszybciej się da. Dobra, czas na DDT. Jak nam z nimi pójdzie? Ile obrażeń jest potrzebne, żeby pokonać to DDT nasze? Uwaga, dochodzą daleko. Ej, naprawdę dochodzą mega daleko. Ej, nie spodziewałem się, że... Dobra, używajmy skilla, spowolnimy to, co możemy. Oczywiście DDT nie możemy spowolnić, bo one są niewidoczne. No nie wiem, czemu na DDT nie można. Okej, okej, okej. Skilli troszeczkę odpaliłem, no ale... Dobra, nie poszło tragicznie. Niestety nie mam tego kolegi. Trochę szkoda. Dobra, użyjmy wsparcia. Widzicie sami już, że no nie da się. Nie da się tego przejść tylko i wyłącznie z tymi jednostkami, a że chcemy zagrać do rundy maksymalnej, no to musimy sobie jakoś tam pomóc. No chcę tego Bada zobaczyć, chcę serio zobaczyć, czy coś z Badem pójdzie im lepiej. Nie, chyba nawet nie ma sensu ich budować, bo to nic nam nie daje. I serio, ta jednostka nam nic tutaj nie pomaga. Użyjmy skilla może nam tutaj cokolwiek pomoże w tym miejscu. Wait, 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 wait.
No nie, dobra, wiecie co, ja się poddaję, ja się serio poddaję. Ta jednostka jest całkowicie bez sensu. No bynajmniej na razie. Na razie ta jednostka się nie nadaje do niczego. Jest ona zdecydowanie za słaba, ale nie, może wy sądzicie, że jest inaczej. Pamiętajcie mi oczywiście to napisać w komentarzu, no i też zapraszam na Discorda, bo jak tylko wrócę we wrześniu, zaczynamy już powoli zabawę z koopami. Na razie, hej hej, pa!